Chrystus powstawszy z martwych już więcej nie umiera, śmierć nie ma już nad nim władzy. Alleluja. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W tej mszy świętej polecamy Panu Bogu wszystkich dobroczyńców naszego klasztoru. Modlimy się także za wszystkich naszych współpracowników, którzy tutaj na co dzień dbają o Kościół, klasztor i teren wokół niego. Na początku przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuści nam grzechy i doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, ośmielamy się Ciebie nazywać Ojcem. Umocnij w naszych sercach ducha przybranych dzieci, abyśmy mogli osiągnąć obiecane nam dziedzictwo przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Czytanie z Dziejów Apostolskich. Piotr i Jan uwolnieni przybyli do swoich i opowiedzieli, co do nich mówi, mówili arcykapłani i starsi. Wysłuchawszy tego, podnieśli jednomyślnie głos do Boga i mówili: Wszechwładny Stwórco nieba i ziemi, i morza, i wszystkiego, co w nich istnieje. Tyś przez Ducha Świętego powiedział ustami sługi Twego Dawida: dlaczego burzą się narody i ludy knują rzeczy próżne? Powstali królowie ziemi i książęta zeszli się razem przeciw Panu i przeciw Jego pomazańcowi. Zeszli się bowiem rzeczywiście w tym mieście przeciw świętemu słudze Twemu Jezusowi, którego namaściłeś, Herod i Poncjusz Piłat, z poganami i pokoleniami Izraela, aby uczynić to, co ręka Twoja i myśl zamierzyły. A teraz spójrz, Panie, na ich groźby i daj sługom Twoim głosić słowo Twoje z całą odwagą, gdy Ty wyciągać będziesz swą rękę, aby uzdrawiać i dokonywać znaków i cudów przez imię świętego sługi Twego Jezusa. Po tej modlitwie zadrżało miejsce, na którym byli zebrani. Wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i głosili odważnie Słowo Boże. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Błogosławiony, kto zaufał Panu.
Błogosławiony, kto zaufał Panu.
Dlaczego się burzą narody, czemu ludy żywią daremne zamysły? Buntują się królowie ziemi i władcy spiskują wraz z nimi przeciw Panu i Jego pomazańcowi. Błogosławiony, kto zaufał Panu.
Błogosławiony, ufał Panu.
Śmieje się ten, który mieszka w niebie, Pan się z nich naigrawa, a potem do nich mówi w gniewie swoim i w swej zapalczywości wzbudza w nich trwogę. Błogosławiony, kto zaufał Panu.
Błogosławiony, kto zaufał Panu.
Wyrok Pański ogłoszę. On rzekł do mnie: Ty jesteś moim synem, ja ciebie dziś zrodziłem. Żądaj, a dam ci w dziedzictwo narody i krańce ziemi w posiadanie twoje. Błogosławiony, kto zaufał Panu.
Błogosławiony, kto zaufał Panu.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Jeśli razem z Chrystusem powstaliście z martwych, szukajcie tego, co w górze, gdzie przebywa Chrystus, zasiadając po prawicy Boga. Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Był wśród faryzeuszów pewien człowiek imieniem Nikodem, dostojnik żydowski. Ten przyszedł do Jezusa nocą i powiedział mu: Rabbi, wiemy, że od Boga przyszedłeś jako nauczyciel. Nikt bowiem nie mógłby czynić takich znaków, jakie ty czynisz, gdyby Bóg nie był z nim. W odpowiedzi rzekł do niego Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się ktoś nie narodzi powtórnie, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. Nikodem powiedział do niego: Jakżeż może się człowiek narodzić, będąc starcem? Czyż może powtórnie wejść do łona swej matki i narodzić się? Jezus odpowiedział: Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się ktoś nie narodzi z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. To, co się z ciała narodziło, jest ciałem, a to, co się z ducha narodziło, jest duchem. Nie dziw się, że powiedziałem ci, trzeba wam się powtórnie narodzić. Wiatr wieje tam, gdzie chce, i szum jego słyszysz, lecz nie wiesz, skąd przychodzi i dokąd podąża. Tak, tak jest z każdym, kto się narodził z ducha. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Potrzeba na nowo się narodzić. W pewien sposób te nasze narodziny, zarówno te biologiczne, jak i te duchowe, zbiegają się ze sobą i często są pogrążane jeszcze w naszej nieświadomości, bo jako małe dzieci, które się rodzimy i małe dzieci, które są przynoszone do chrztu, niewiele z tego doświadczenia pamiętamy, więc potrzeba, abyśmy tym bardziej rodzili się na nowo już w sposób świadomy. Jak tego dokonać? Można tego dokonywać niemalże w każdej chwili. Nie po to, żeby nagle coś zupełnie zmienić w swoim życiu, ale po to, żeby, czy raczej przez to, żeby w jakiś nowy sposób na to życie spojrzeć. Kiedy tak popatrzymy na te święta paschalne, które ciągle jeszcze obchodzimy, to były one w jakiś sposób bardzo wymowne. Właśnie przez pewnego rodzaju nowość, którą przyniosły, przez pewne znaki, które były bardzo niecodzienne, które mogły nas wyrwać z rutyny postępowania. Ja pamiętam szczególnie, jak W piątek przed Niedzielą Palmową papież Franciszek modlił się samotnie w deszczu na placu Świętego Piotra wieczorem, kiedy wydawało się właściwie, że podążamy przez nasze życie wraz z papieżem jakoś opuszczeni przez Boga. Tymczasem właśnie ten znak tego, że każdy z nas musi w jakiś sposób, może, ma szansę osobiście stanąć przed Bogiem, niezależnie od zewnętrznych warunków życia, jest dla nas szansą na to, żeby i w każdej sytuacji życia, i w każdym momencie, przy obecności innych ludzi, także przy braku tej obecności, doświadczyć to, co, tego, co leży gdzieś u podstaw naszego życia, co jest jego istotą. Doświadczyć prawdziwego życia, które nie sposób inaczej zaczerpnąć niż od samego Boga. I to, ta możliwość na to, by się ciągle na nowo odrodzić, ta możliwość, żeby rzeczywiście sięgnąć do duchowych wymiarów naszego chrztu, który w większości przyjęliśmy w sposób bardzo nieświadomy, by doświadczyć tego, jak, na czym polega, w jaki sposób jesteśmy błogosławieni przez nasz kontakt, naszą relację z Bogiem, która niezależnie od wszelkich zewnętrznych okoliczności może być tą najbardziej życiodajną i owocną relacją. Do tego jesteśmy zachęceni, do tego wzywa nas dzisiejsza Ewangelia. Starajmy się tego duchowego poziomu, duchowego odrodzenia sięgnąć w codzienności naszego życia. Amen. Módlmy się za cały Kościół, aby uczył się rozpoznawać w świetle Ducha Świętego znaki czasu i by uważnie wsłuchiwał się w Ewangelię i wprowadzał ją w życie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za wszystkich pasterzy Kościoła, szczególnie za papieża, o Boże błogosławieństwo, zdrowie, o siły w ukazywaniu światu, drugiemu człowiekowi tego kontaktu, tego sposobu, by żyć w coraz większej relacji, bliskości Boga. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich dobrodziejów naszego klasztoru, o błogosławieństwo Boże dla nich, za wszystkich, którzy tutaj z nami współpracują w tym, żeby dziedzictwo tego klasztoru świętego Jakuba jakoś zachować, umocnić także dziedzictwo naszych błogosławionych braci męczenników, dziedzictwo modlitwy różańcowej obecnej przez wieki w tym klasztorze. Prośmy za wszystkich, którzy na co dzień, a może tylko od czasu do czasu mieli okazję tutaj razem z nami przebywać, modlić się, pracować o Boże błogosławieństwo. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za wszystkich zmarłych, za zmarłych dominikanów z tego klasztoru, za wszystkich ludzi związanych z tym miejscem, którzy poprzedzili nas na drodze ku Bogu. Byś Ty, Boże, okazał im swoje miłosierdzie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
I chwili ciszy przedstawmy te prośby, z którymi tutaj stajemy przed obliczem Bożym. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Który żyjesz i królujesz przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia.
Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, które jest owocem winnego krzewu i pracy rąk ludzkich. Tobie je przynosimy, aby stało się dla nas napojem duchowym.
Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki.
Módlcie się, siostry i bracia, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich, na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Panie nasz Boże, przyjmij świąteczne dary Kościoła i skoro dałeś mu powód do tak wielkiego wesela, udziel mu pełnej radości wiecznej przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Ciebie, Panie, zawsze sławili, a zwłaszcza w tym czasie uroczyście głosili Twoją chwałę, gdy Chrystus został ofiarowany jako nasza Pascha. Przez Niego synowie i córki światłości rodzą się do wiecznego życia, a bramy nieba otwierają się dla wierzących. On swoją śmiercią wybawił nas od śmierci, a Jego zmartwychwstanie jest dodatkiem naszego zmartwychwstania. Dlatego pełnią łask paschalnych radują się wszystkie ludy na całej ziemi, również chóry aniołów i zastępy świętych śpiewają hymn ku Twojej chwale, nieustannie wołając.
Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości.
Zaprawdę, święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. No to wielka tajemnica wiary.
Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale.
Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi, spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Krzysztofem oraz całym duchowieństwem.
Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą Dziewicą Maryją, ze świętymi apostołami, ze świętym Jakubem, z błogosławionym Zadokiem i jego współbraćmi i męczennikami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie. Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Módlmy się wspólnie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje,
przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja,
jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego nieszczęścia, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa.
Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki.
Panie Jezu Chryste, w dniu Twego zmartwychwstania pozdrowiłeś apostołów słowami pokój wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży,
który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni wszyscy wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie,
ale powiedz tylko słowo, będzie uzdrowiona dusza moja.
Jezus stanął pośród swoich uczniów i rzekł do nich: pokój wam, alleluja. Módlmy się. Boże nasz Ojcze, wejrzyj łaskawie na lud swój, który odnowiłeś przez sakramenty dające życie wieczne i doprowadź go do chwalebnego zmartwychwstania przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Dziękuję za wspólną modlitwę. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmocny, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Pod Twoją obronę.
Uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddaj.